Halo? Witam. Jestem Marcisław, wy jesteście wy, to jest dziewięć Poszlak dwa. Oddział zamknięty. Ale my nie jesteśmy na oddziale zamkniętym, bo nas z niego wywalili. Więc jesteśmy tu w bibliotece, gdzie możemy w końcu pójść do ogrodu. O, jaki piłczok. W piłce brakuje powietrza, ale wentyl wygląda na porządku. Wygląda w porządku. Okej. Figment wyobraźni złapany.
I broke the ball. It makes me sad. Mom always said I was clumsy.
Happens. Ptaszor. To ten ptak rzuca cień przez okno biblioteki. A jo, racja. A jest, dobra, widzę go. Mhm, gdyby nie ten ptaszor, to by nie było tego odwłoku. Mogę w niego czymś rzucić nożyczkami? Nie? <laughs> Dlaczego nie? Pomiędzy deskami jest wciśnięty mały klejnot. Nożyczki go wydłubią, o. Jeden z dwóch. I mamy kolejny bardzo krótki dziennik. Pielęgniarka Ashley jest dziwna. Czasem jest miła i opiekuńcza, a czasem diabeł w nią wstępuje. Wczoraj widziałem pannę Ashley gapiącą się w okno, przez które parę... Wczoraj widziałem pannę Ashley gapiącą się w okno przez dobre parę minut. Tak jakby śniła na jawie. Ciekawe. Nie tylko pacjenci zachowują się tutaj dziwnie. Ktoś usiłował naprawić ławkę. Na próżno. No nie wiem, jak na razie trzyma. O, kawałek taśmy sobie zabrałem. Strzelam, że będę musiał to nakleić dopiero jak ją napompuję. A nie, chwila! Jeszcze inaczej. To jest pompka. No, i teraz jest zaklejona. I chwila, to nie jest tkanina, to jest taśma izo- izolacyjna. Normalniej. Dobra, naprawmy piłkę hopu.
You can keep it. I'd probably just break it again.
O. No ale poszedł, to dobrze, bo jak patrzyłem na jego stopy, które były obute w papucie, na tym deszczu, to mi się robiło zimno. Zwłaszcza, że też w tym momencie mam takie. No może nie takie, trochę inne. W zegarze słonecznym brakuje dwóch kryształków. A niektóre z nich są dość pokiereszowane. Ale to pewnie nieważne. Co tu jeszcze jest? A, to jest kawałek tego.
A mogę piłką rzucić w ptaszora. Won! <clears throat> Zostawię go w spokoju.
The spider is gone! I can finally reach the bookshelves. I don't need Mister Mittens for protection anymore.
All right, I got Mister Mittens.
You should read this book. You will find it interesting.
Co to jest za książka? Wygląda strasznie podejrzanie. O, mój ulubiony ten, tamten z, z wielu gier od Artifexów. Chociaż to nie jest do końca gra od Artifexów. Wszystkie mają być zielone, tak? To najpierw wszystkie zrobię na czerwono. E, chyba popsułem. Oj, popsułem. Są wszystkie na czerwono. Mm. Oj, oj. Przecież kurde. To są swoją drogą palce z paznokciami takimi? Trochę tak wyglądają. No. <laughs> Eee. Jest. To trzeba było sposobem. Albo na chama. Zrobiłem na chama. Piromania to zaburzenie popędów, w którym cierpiący odczuwają niekontrolowaną żądzę wielokrotnego podpalania. Zed Raskow stanowi najlepszy przykład. Było napisane niedawno, czy co? Zed ma bzika na punkcie ognia. Schizofrenia to zaburzenie psychiczne, które charakteryzuje, charakteryzują halucynacje i omamy. Zupełnie jak u pacjenta, który uciekł z mnemozyn, z mnemozyna. Starszy człowiek twierdzący, że jest wężem. Ej. Ej.
Jak na początku dali nam tego agenta M I sześć jako naszego przełożonego, to jeszcze było okej. Ale tutaj to, to już jest trochę daleko idące. Trochę burzy świat, ale niech będzie. Człowiek, który twierdzi, że jest wężem, chętnie bym to zobaczyła. Wiecie dlaczego to jest... Powiedziałem, że to burzy świat, tak? Wiecie dlaczego? Ponieważ było nam powiedziane, że Hop jest tamtym burmistrzem od... Który mamy rok? Bo on tam był burmistrzem do jakiegoś czasu już? Chyba że mylę w tym momencie z pierwszym Enigmatis, gdzie pastor był od założenia wsi, czyli tak dobrych trzysta lat. <clears throat> Chyba mi się z Enigmatis pomyliło, ponieważ niedawno wcześniej był pogrzeb poprzedniego burmistrza. Niech będzie, że to jest jeszcze łączone uniwersum. Pirofobia to paraliżujący lęk przed ogniem i płomienie, płomieniami. Chory czuje się obezwładniony na sam widok ognia. Zaobserwowałem takie symptomy u Ginger. Ginger cierpiała na pirofobię. Ogień musiał być dla niej przerażający. O, i druga płytka.
Everything you need is in that book.
On wie za dużo. Dobra, tego nie otworzę jeszcze. Tu też nic nie zrobię. No to idziemy dalej, oddajmy.
Where are you, Mister Mittens?
Masz.
Thank you.
Mrunczga.
Oh no, Mister Mittens is injured. I need to make room for him.
<laughs> I poszedł sobie dalej. Biedny mruczek, czy mogę mu jakoś pomóc? Ale na szczęście serce jest całe. Mogę, muszę tylko mieć narzędzia. Rączka biurka. A. Otwórz. Jest zszywacz. Za długo to to nie potrzyma. O, kawałek makiety. Od dawna niewidziany. Długo to nie potrzyma na zszywaczu, ale niech będzie.
Thank you for healing Mister Mittens. I was so happy. I must warn you, that chair is really uncomfortable.
Coś jest pod siedziskiem. Jest to trzeci kawałek płytki. Aha, i notatka. Nigdy nie otworzysz zegara słonecznego. Ha! Zegar słoneczny wygląda interes- intrygująco. Chyba widziałam gdzieś tutaj jeden z kryształów. Co? A dobra, to nam otwiera możliwość przeszperania tego śmietnika. Mam... Y, czapkę? Dobra, nieważne. Na pewno to jest do zabrania, bo to jest klejnot, który nam jest potrzebny. Lalka blondynka. Ta. Drewniana dłoń. Lalka brunetka. To nie wyglądało jak włosy, ale może być. A dobra, widzę co to jest. To nie jest czapka, to jest część klepsydry. Tamburyn. A, na głowie. Kajdanki też widziałem tutaj leżą. Ciekawa rzecz w takim miejscu. Czapka. Młotek. Mumia. Mumia? To jest mumia? Okej. Kreda. I talizman do złożenia. Albo otwarcia opakowania i jest tutaj, proszę bardzo. Łowca. Andoridów? pięć, trzy, siedem, jeden, pięć, trzy, siedem, jeden. jedenaście, cztery, sześć, osiem, dwa. jedenaście, cztery, sześć, osiem, dwa. trzy, dwa, pięć, osiem, cztery, jeden. trzy, dwa, pięć, osiem, cztery, jeden. Uf, nareszcie. Mogę te, teraz skorzystać z windy. Czy to jest? To jest chyba irlandzki symbol nieskończoności? Dziwne, bo miejsce jest y, motywowane grecką mitologią bardziej, ale okej.
Chwila, winda. A, dobra. Tu jest winda. Nawet nie sprawdziłem, że nie ma guzika. Jak oni w takim razie ją otworzyli, bo oni ją wcześniej nie otwierali. Jest sala operacyjna, na której już byliśmy. I świetlica. A, to tu nie był oddział zamknięty. Czy był? Chyba był. A, i płytki były nam potrzebne pod prysznicem. O, można je swobodnie rozstawiać. To dobrze. Gdybym tylko widział, gdzie są kontury na przykład. Ułóżmy jakiś kształt i zobaczymy, co się do niego łączy. To chyba będzie na koniec. Najwyżej znowu przestawimy. A, chwila, ja widzę kontury. Tak, to są kontury. Czyli to jest tutaj. To będzie tu? Nie, wyżej. W takim razie to przechodzi trochę na bok. O, tutaj góra jest wcale nie ułożona. Coś mi tu nie pasuje. To się zgadza, ale to nie. A to nie jest końcówka? Co jest? A dobra, widzę. Dobra, już wszystko ma sens. Nie jestem pewien, do czego to nawiązuje. Wygląda jak Grecja.
Aha. Jeszcze kawałek w bok. Tak, to jest kontur, nie, nie zauważyłem go. Czyli lecimy tak. O, i nagle wszystko się zgadza.
No, not again. Make it stop!
Hey, what? What's wrong with you? Can you hear me? I can't take any more risks with you.
Dlaczego akurat teraz...
Please don't struggle.
Dlaczego akurat teraz jej się aktywowało? Co się na nas patrzysz, chłopie?
Hey, why is my partner locked up in there?
Dobre pytanie.
Because she's delusional.
Nonsense. Not everyone in here is crazy, you know.
I'm just doing my job. I think you should talk to Doctor Kreitz about this.
Czyli co? Akt piąty. Chyba tak nie działa. Swoją drogą, co to robi sznur? Chyba tak nie działa, że cię salowy może zamknąć, jak jesteś na wizycie, bo, bo, bo cię podejrzewa o coś. Co? E, muszę się stąd wydostać jak najszybciej. Zaczynam żałować, że te drzwi są takie pancerne. Uuu. Hmm, może, je, może coś jest za tą płytką? Gdybym tylko miała klucz. Francuski w sensie. Folia jest dość gruba. Bystre spostrzeżenie, co to znaczy? Że jej nie zerwę? Mydło. Nieskuteczne w starciu z pancernymi drzwiami. Ale mydło otwiera inne wrota. Może i tracę zmysły, ale wody marnować nie będę. Aha. Lodowata, ale przynajmniej jest czysta. Mogę ją namydlić. Teraz jest lodowata i pełna mydła. Co dalej? To jest dobre pytanie.
Uuu, coś jest w materacu. A pod materacem też coś leży. A, kawałek makiety. Ja nie mam niczego, żeby wyciągnąć to coś spod materaca. A, tu jest brudna strona i czysta strona. Kto to projektował? Bo nawet jak ktoś ma, miałby być zdrowy psychicznie, to po siedzeniu w takiej sali przez jakiś czas dostałby jakichś problemów. Co najmniej nerwicy natręctw. Przez to, że mamy taką prostą linię między czystą stroną, brudną stroną. Czystą stroną, brudną stroną. O, mogę ściągnąć.
Looks like you and me share the same fate, Detective. You see, they locked me in here four years ago after the fire, accusing me of the whole thing.
Dlaczego mnie tutaj...
Such injustice. What if I told you it was Kreitz who played dirty back then? <laughs> She'd do anything to save her and Professor's reputation. What if I told you Robin is here? I'm sure you're eager to meet him. Here, take this and be a detective.
Kościany nóż. Nasz własny ten. Jak się mówi na takie noże? Kurde, zapomniałem słowa. Nie majcher, bo majcher to jest taki rodzaj noża. Sporego noża. Ten mechanizm wykonuje kółka zęb... Wykorzystuje kółka zębate. Jednego z nich brakuje. Well. Mogę umyć nóż? Nie. Mam długą sprężynę. Do długich... czegokolwiek. Co my tu jeszcze możemy w ogóle zrobić? Długiej sprężyny nie umyjemy. Kosiora też nie. To nie działa.
Zerwać, tak, folię. I mogę długą sprężyną wyciągnąć sznur, na który ktoś sobie powiesił klucz francuski, żeby mu nie spadł, tak? Trochę tak to brzmi. Na dole jeszcze leży lina, ale widzę, że nie mam z nią kombinować. Jest zębatka, są zapałki. Ale zębatka jest brudna, więc trzeba ją umyć. Ma to trochę sensu, brudna zębatka może się szybciej zaciąć. Uej, ale ona zmieniła kształt nagle. Przesuń żeton. Który ten. A, cwany. Okej. Uuu. Udało się. Profesor mówi, że jedynym sposobem na wyleczenie Zeda jest hipnoza. Mam nadzieję, że na mnie jej nie próbuje. Hmm, czy Crow naprawdę próbował leczyć Zeda za pomocą hipnozy? A co to jest, zapalniczka? Pamiątka Zeda. Wygląda jak jakaś zapalniczka. Chcesz ją?
Why, thank you, Detective. I can see you're so eager to get out of here. Here, have fun.
Eee, tutaj, moi drodzy, się zatrzymamy na dzisiaj. Albo wiecie co, nie. Jak jeszcze uciekamy z więzienia, to ucieknijmy z tego więzienia.
Hello? Owen, is that you? Ah! What do you... No! No! Owen! Watch out! I need to get out of here, now.
I tu, moi drodzy, się zatrzymujemy na dzisiaj, bo, bo mamy złotą piątkę. Pięć z... z ilu? Z dziewięciu poszlak. Well, zobaczymy, czy uda nam się uratować Owena. Powinno, gdyż to jest chyba prequel do, poprzed-, do poprzedniej części, która jest następną, ale jest poprzednią. Dobra. Kochane dzieci Boże, siema.